Hej, ostatnio było o Apple, o ich komputerze, to dzisiaj pogadamy też o nich, ale w kontekście tego, jak ich produkt, najdroższy chyba jaki istnieje obecnie, przegrał ze swoim największym konkurentem, czyli Meta Quest 3. Zapraszam do oglądania. Hej, ja jestem Michał, witam na kanale RetroFuturyzm. No i oczywiście mowa tutaj o ich produkcie, czyli goglach rozszerzonej, tutaj ważne, rozszerzonej rzeczywistości, czyli Apple Vision Pro. I tutaj nie ukrywam, że jak zobaczyłem pierwszy raz ten produkt na tym trailerze, tym takim pierwszej zapowiedzi, taka pani w pięknym takim jasnym salonie, dużym, w takim typowym amerykańskim mieszkaniu, wyświetliła sobie obraz taki jakby mniej więcej wyglądający interfejs jak z iPhone'a, tylko w wielkości ekranu kinowego w swoim salonie. No jak to zobaczyłem, mówię, ja pierdzielę, mamy przyszłość, jest już teraz. Nie mogę się tylko doczekać, aż to wprowadzą na rynek. Zobaczyłem to przewijanie tak palcami, taki magiczny geścik był, jak ona to przewijała palcami. Do tego zobaczyłem, że wybierała, w co chce kliknąć własnymi oczami. Mówię, no nie, no to już jest, lepiej już być nie może. Jak to Apple robi, to na pewno będzie rewolucja. Za niedługo wszyscy będą chodzić w okularach Apple'a. Nie, jest popularny iPhone, to myślałem, że za parę lat tak właśnie będą popularne te gogle. No i jak już pewnie wiecie, bardzo się pomyliłem. Cały mój entuzjazm wygasł, kiedy zobaczyłem ich cenę, czyli 3,5 tysiąca dolarów oraz to, że nie będą dostępne w Polsce, a przez cały rok właściwie w ogóle nie będą dostępne w Europie. No i to był moim zdaniem strzał w kolano. No przede wszystkim ta cena. No myślę, że nie tylko ja nie mogłem sobie na nie pozwolić, bo cena na przeliczeniu na polskie wychodziła około 20 tysięcy złotych i do teraz widzę czasami ogłoszenia na popularnych polskich serwisach ogłoszeniowo-aukcyjnych, gdzie właśnie za tyle czasami widziałem trochę taniej, gdzieś około 18-17 tysięcy złotych używane przez ludzi, którzy przywożą ze Stanów po prostu do Polski te gogle i za tyle je sprzedają. No mówię, no to jest już przesada cena, nie? Ale nie ukrywam, że ta moja taka podjarka na te sprzęty typu na gogle została od tamtej pory, bo wcześniej w ogóle mnie nie interesowały headsety VR. Przez chwilę miałem te gogle od Sony, to są PSVR 2. No i tam fajnie mi się na tym grało, no ale tam one były tylko kablem podłączone do konsoli. Jakość tego pass-through, czyli tego patrzenia przez nie, była bardzo kiepska, czarno-biała. No generalnie na długo one nie zostały w moim sprzęcie. I zobaczyłem potem te właśnie gogle od Apple'a, no i bardzo się znowu zainteresowałem tematem VR łamany na AR. Na tyle mocno byłem zainteresowany, że znalazłem alternatywę tych gogli od Apple'a, czyli tak jak tu już pewnie widzicie, te Meta Quest 3 z takimi śmiesznymi trzema tutaj oczami, jak jakiś cyborg. Te gogle od Apple'a wyglądają bardziej tak neutralnie, bardziej wyglądają jak gogle narciarskie. No z designem na pewno im się bardziej udało, ale tutaj no cena jest jakby najważniejsza w tych goglach, bo one kosztują nie 20 tysięcy złotych, tylko nowe, gdzieś tam na promocjach można dostać nawet poniżej 2000. Tak też mi się udało je trafić. No ale nie tylko ceną wygrywa się walkę o klienta, tylko też oprogramowaniem, jakie do tych gogli i wsparciem, jakie do tych gogli dodajemy, w ogóle do swojego sprzętu. No bo jak wiecie, na Apple Vision Pro nie ma za dużo aplikacji takich zewnętrznych, tych od Apple'a też generalnie nie ma jakiegoś szału. No, to co jest, to fajnie działa. Możemy sobie ten, fajne też wrażenie robi to powiększenie pulpitu od Maca przez te Apple Vision Pro, pewnie to bardzo wygodnie działa, no ale generalnie tutaj mamy podobnie. Podłączyłem je do swojego peceta bezprzewodowo po Wi-Fi i mogłem sobie zrobić wielki pulpit mojego komputera z Windowsem i na nim pracowałem, nawet grałem i generalnie wszystko świetnie działało, także tam nie ma jakiejś rewolucji, która byłaby warta tych pieniędzy. Nie ukrywam, że fajną rzeczą w tych Vision Pro jest to, że możemy sterować tylko i wyłącznie swoimi dłońmi i oczami. Tak jak zaplanował kiedyś Steve Jobs i odrzucił te rysiki popularne kiedyś w innych tabletach i stworzył iPada i iPhone'a, który jest sterowany tylko i wyłącznie ludzkimi dłońmi. On to tak bardzo spopularyzował wtedy, bardzo nie chciał tych rysików. No i tak pewnie idąc za jego tokiem rozumowania, Apple zrobiło też swoje sterowanie palcami, a w MetaQuestie mamy klasyczne takie kontrolerki ruchowe i tutaj akurat uważam, że to jest świetny pomysł akurat w tych goglach, bo raz, że bardzo wygodnie się nimi steruje interfejsem gogli, dwa, że mamy pełno gier, które mają pełne wsparcie tych gogli, no i tutaj jest game changer, bo kupując te gogle Meta Quest mamy tonę gier, ten sklep Mety, tam są ogrom, ogrom, ogrom gier, które możemy grać tylko i wyłącznie na tym tutaj sprzęcie wbudowanym, nie potrzebujemy żadnego zewnętrznego sprzętu, jak przy na przykład Playu 5 i PSVR, żadnych kabli, nic, tylko zakładamy same gogle i mamy gry takie jak Pistol Whip, który dla mnie był świetny, ten ping-pong, taki Eleven Table Tennis, no to na przykład na Vision Pro się nie dałoby w to grać, a tu dostajemy te kontrolerki, które symulują jakby efekt uderzenia rakietką. Zresztą Wam pokażę wszystko w przebitkach oczywiście i powiem Wam, że na przykład działa to doskonale, bo te kontrolery mają takie haptyczne jakby force feedback, ten haptyczny, który przy uderzeniu jakby piłeczkę do tenisa stołowego poprzez rakietkę, to bardzo dobrze to symuluje. Mamy wrażenie, jakbyśmy naprawdę uderzali piłeczkę rakietką. No i powiem Wam, że ten Eleven Table Tennis jest tak realistyczny, że nie ukrywam, że poprawiło to moje skillsy w ping-ponga, bo jak potem pojechałem do kolegi, to dużo lepiej grałem. Od samej Mety mamy masę aplikacji dedykowanych, na przykład takich do oglądania filmów, jak Big Screen, który możemy sobie w naszym mieszkaniu usiąść sobie na przykład w fotelu czy na kanapie i za pomocą tych właśnie gogli zrobić swoje mieszkanie, zamienić całkowicie w salę kinową, wyświetlić sobie film. Możemy podłączyć swój streaming typu Disney+, typu na przykład Netflix, YouTube, wszystko co chcemy. Nawet możemy zewnętrznie podłączyć tutaj przez USB-C kablem sobie jakiś dysk z naszymi filmami i oglądać je w sali kinowej, co robi naprawdę duże wrażenie. I tutaj nie przesadzam, Mamy praktycznie takie doświadczenie, jakbyśmy byli w kinie, tylko jedyne co ograniczenie mamy te gogle na głowie, które są, no po pewnym czasie są uciążliwe, ale do tego jeszcze przejdę. Też Quest 3 nad Apple Vision Pro wygrywa otwartością oprogramowania. I tutaj sam aż dziwię się, że to mówię, bo zawsze w Apple lubiłem te zamknięte ekosystemy, to, że mieliśmy ich system i tylko ich system na tych ich urządzeniach, typu na przykład na iPhone'ie nie wrzucimy, no teraz już wrzucimy, ale do pewnego czasu ciężko było zainstalować jakąkolwiek zewnętrzną aplikację na iPhone'a, bez jailbreaków jakiegoś tam różnego typu, a na Androidzie mogliśmy wszystko zainstalować. Ja tego nie lubiłem, lubiłem w iPhone'ie, że mamy wszystko jakby wbudowane. Tak w goglach uważam, że dużo lepszym pomysłem jest otwarty system, bo na przykład tutaj możemy podłączyć sobie aplikację Steam VR, która jest dedykowana do tych gogli. Instalujemy ją na swoim Windowsie, w sensie PC z Windowsem, bo na Macu to nie działa i możemy grać w gry przez tak zwany właśnie PC VR typu Half-Life Alyx, który jest dla mnie najlepszą grą na VR. Wrzucę też przebitkę z jakiegoś tam gameplayu. Nie będę się rozwodził nad samą grą, bo pewnie pełno recenzji jest w internecie. Po prostu powiem, że robi to mega dobre wrażenie. A na Apple Vision Pro nie zagramy w najlepszą grę właśnie, jaka istnieje na VR, właśnie Half-Life Alyx. To nie jest tylko moja opinia. Ta gra dostała bardzo wysokie noty na Metacriticu i tam innych znanych stronach do oceniania gier. Także bardzo dobra gra, wszystkim polecam, a na Apple Vision Pro niestety nie zagramy. Do tego, tak jak już wspomniałem, tutaj mamy wejście USB typ C, którym możemy podłączyć różne sprzęty, tak jak właśnie mówiłem, już jakieś tam pendrive'y z USB-C, jak mają wsparcie, dyski zewnętrzne, czy przez przejściówkę możemy przez dysk zewnętrzny podłączyć na zwykłe USB, wrzucić sobie jakiś film na te gogle i oglądać je po prostu przez wbudowany odtwarzacz, żaden problem, oglądamy sobie na tym filmy właśnie w tym trybie tej sali kinowej. Możemy instalować też tutaj na wbudowanym już systemie zewnętrzne aplikacje. Wystarczy gogle podłączyć kablem do komputera. Jest dedykowana apka Quest, nie pamiętam już tej nazwy, wrzucającej jako tekst na przebitce. Jest taka aplikacja, która pozwala wrzucać aplikacje zewnętrzne na te gogle, które nie mają wsparcia od Mety, nie są w sklepie Mety, tylko po prostu je wrzucamy zewnętrznie, jakbyśmy instalowali gry na przykład na naszym komputerze.
Ciekawą rzeczą, z której sam kiedyś korzystałem często, jest opcja podłączenia kontrolera do Xboxa. W moim przypadku to jest Xbox Series X, kontroler w sensie od Xboxa Series X, ale od Playa 5, od Playa 4, od Xboxa One wydaje mi się, że też nie ma żadnego problemu. Nie próbowałem osobiście, ale z tego, co mi wiadomo, to nie ma problemu z takimi rzeczami. Podłączamy to bezpośrednio do naszych gogli, ściągamy aplikację ze sklepu Mety, bezpośrednio tam w oficjalnym sklepie. Na samych goglach nie musimy nic nigdzie podłączać. Instalujemy aplikację Xbox Cloud Gaming albo Game Pass Cloud Gaming, coś w tym stylu, i możemy wtedy odpalać gry w chmurze, wszystkie w dostępne w bibliotece Game Pass, i możemy je odpalać i grać na takim ogromnym ekranie. Możemy sobie wyświetlić ekran jak w kinie, albo jak w IMAXie nawet, takim wielkim kinie, które możemy sobie, bo mam na myśli nie, że tak wielki jak w IMAXie, bo Nie ma, musielibyśmy siedzieć w jakiejś sali kinowej, żeby tak wielki ekran sobie wyświetlić, ale mam na myśli, że można go tak zagiąć, bo ogranicza nas w tym przypadku tylko wielkość naszego pomieszczenia, bo na przykład mój salon ma tutaj po przekątnej, znaczy po przekątnej, na szerokiej ścianie gdzieś około 6 metrów, więc ekran no siłą rzeczy nie może być większy niż 6 metrów, bo by był większy niż mój pokój, ale mogę go wyświetlić na całą wielkość mojej ściany, mogę go sobie tak właśnie wykrzywić, żeby był taki bardziej zaoblony jak właśnie kino IMAX i do tego jeszcze mogę, jak na przykład mamy jasny dzień, tak jak mam dzisiaj tutaj słoneczny poranek, w jaki nagrywam, i chciałbym sobie pograć, ale rozpraszają mnie te słoneczne promienie, które mi wpadają do mieszkania, są jasne, nie mogę się skupić na samej grze, więc mamy taki suwaczek obok i tym suwaczkiem przesuwamy sobie, z taką ikonką słoneczka, przesuwamy sobie go w lewo lub w prawo, żeby wyregulować ciemność. Możemy nawet tak całkowicie zaciemnić pokój, jakbyśmy byli całkowicie w nocy z wyłączonymi światłami i skupić się tylko na grze, na takim ogromnym ekranie. No powiem Wam, że robi to wrażenie. Co prawda jakość rozgrywki przez ten Xbox Cloud Gaming to jest dopiero beta, więc nie jest jakaś wybitna to jakość, ale jest jak najbardziej grywalna. Tutaj na przykład widzicie przebitki z Indiana Jonesa. Próbowałem zagrać w Call of Duty, no ale to jest tutaj masochizm, bardzo jest za duży jest input lag po prostu przez chmurę, żeby grać w tak bardzo dynamicznego FPS-a. Ale na przykład taką gierkę jak Balatro, czy tam jeszcze inne, zaraz Wam pokażę tutaj jakieś na przebitkach gameplaye, to gra się naprawdę przyjemnie, świetnie to wygląda. Nawet jeśli to nie jest super ostra jakość tam 4K, 60 klatek, to samo to, że po prostu mamy ten ekran tak ogromny, no to to już może zrobić na kimś tak ogromne wrażenie. Na przykład jak ja pierwszy raz to odpaliłem, no to miałem taki lekki opad szczęki.
No i jest jeszcze wiele zalet, nie będę tutaj już wszystkich wymieniał. Teraz się skupię na wadzie Vision Pro, czyli na przykład jakby to wyglądało w moim przypadku. Kupiłbym te gogle za te, załóżmy już niech będzie te 20 tysięcy złotych, przebolałbym. Po pierwsze, nie mam wsparcia dla języka polskiego, bo te gogle nie są oferowane w naszym kraju do tej pory. Musiałbym założyć konto na Apple w Stanach Zjednoczonych, czy gdzieś w Anglii chyba, gdzie są już dostępne. No generalnie nie mógłbym swoim kontem Apple się zalogować, tylko musiałem założyć nowe specjalnie. Musiałbym wszystko tam od nowa konfigurować i mając już, dobra, już załóżmy, że to się przebolałem, wszystko zrobiłem, odpalam te gogle, no i co mogę na nich robić? Mogę oglądnąć jakieś tam filmiki na YouTubie, no bo to pewnie jest dostępne, jakiś tam Disney Plus podobno fajnie działa te filmy 3D, no to okej, mam jakąś tam lepszą opcję streamingu filmów. Gry można policzyć pewnie na palcach jednej ręki, jakie są tam fajnie zrobione pod te Apple Vision Pro. I na pewno nie są tak dobre jak na Meta Questa. Mogę sobie odtworzyć zewnętrzny pulpit na tym mojego Maca, na tym na tych goglach właśnie taki powiększyć go, zrobić sobie pewnie tam kilka ekranów, żeby sobie wygodnie pracować. No wszystko fajnie, ale to też tutaj mam. Wiadomo, w trochę gorszej jakości, ale nadal mam. Więc co mi dają te gogle i dlaczego one są aż tak drogie? No, też się zastanawiam. No ale okej, zanim powiecie, że płacimy tylko i wyłącznie za to, że jest jabłuszko na tych goglach, no to aż tak źle nie jest, już wytłumaczę, o co mi chodzi. No generalnie tamte gogle technicznie i sprzętowo są dużo lepsze niż ten Meta Quest 3. Mają po pierwsze ekrany chyba mikro OLED dokładnie, nawet to są jakieś tam lepsze OLEDy, a tu mamy zwykłe LCD-ki, czyli czernie są zdecydowanie lepsze kolory, HDR i tak dalej, i tak dalej. Mamy większą rozdzielczość, więc wszystko jest bardziej ostre na tych goglach, bardziej realistyczne. Te zewnętrzne kamery są lepszej jakości, więc te pass-through tak zwane, czyli te patrzenie przez te gogle jakby, też jest w lepszej jakości, lepiej to oddaje rzeczywistość. No ale to wszystko nie jest takie, że to jest jakbyśmy wysiedli z Ferrari i wsiedli do Malucha, tylko bardziej jakbyśmy wysiedli z BMW i wsiedli do Volkswagena. Czyli generalnie mam nadzieję, że tu nikogo nie obraziłem, mówiąc o markach samochodów, ale chciałem wam to jakoś tak zobrazować, że to nie jest taki gigantyczny przeskok, tylko po prostu jest lepiej. Tak jakby ewolucja, a nie rewolucja, za którą można by było dopłacić 1000 zł więcej, a na pewno nie 18 tysięcy złotych więcej. No ja z jednej strony bardzo się zawiodłem, no bo bardzo chciałem tam, żeby wyszło te Apple Vision Pro, żeby to fajnie wyszło, bo chciałem je bardzo kupić. A z drugiej strony się cieszę, bo kupiłem bardzo tanio te gogle Meta Quest 3, znaczy bardzo tanio, no zależy dla kogo, niecałe 2000 zł to tanio, ale jak za ten sprzęt i porównując do 20 tysięcy złotych od Apple'a, uważam, że są niezwykle tanie względem tamtych gogli. No i do tego przekonałem się do tej otwartości systemu, zacząłem sobie używać te właśnie gogle do tych gier z peceta, instalowałem jakieś tam zewnętrzne gry, więc wszystko jakby uważam, że wykorzystywałem je w 100%. Korzystałem przez pierwszy, zwłaszcza miesiąc, korzystałem z nich codziennie, przez co bardzo dobrze je poznałem. No jakby jeszcze te Apple Vision Pro, myślę, że jakby kosztowały takie 5000 zł, jak na przykład dzisiejsze iPhony nowe, zresztą już nawet dużo telefonów, nie tylko od Apple'a, kosztuje około 5000 zł na premierę nowe. Jakby tyle kosztowały te gogle od Apple, to myślę, że by dużo osób je kupiło. Myślę, że można by było przeboleć inne ich bolączki i myślę, że my wtedy, ja i nie tylko ja, bo dużo ludzi i zwłaszcza w Polsce mogłoby ich spróbować, też pod warunkiem oczywiście, żebyśmy mieli pełne wsparcie w Polsce i oficjalną sprzedaż też na polskim rynku. Tak jak już wspomniałem, czasami robiłem na tych goglach dłuższe sesje, bo na przykład w takim tym ping-pong 11 Table Tennis, bo tam w tego ping-ponga możemy grać też online z przeciwnikami, możemy grać w trybie tym pass-through, czyli możemy sobie wyświetlić stół tenisa, do tenisa stołowego w naszym salonie. Możemy widzieć nasz salon, normalnie podgląd, co się dzieje, więc nikogo nie uderzymy przez przypadek, a na tym salonie jest wyświetlony stół do ping-ponga wirtualny. No robi to niesamowity efekt, w to się gra bardzo dobrze i potrafiłem czasami grać nawet ponad godzinę, gdzieś tam półtorej godziny naraz grałem w tych goglach, no i bawiłem się świetnie.
Z tym, że te gogle mają jakby, dostajesz w zestawie z Meta Quest 3 takie gogle, taką mocowanie tych gogli, które wygląda jak gumka od majtek, tak brzydko mówiąc, ale no naprawdę to pierwsze skojarzenie, jakie przychodzi na myśl z tym mocowaniem, więc od razu dokupiłem taki ekstra jakby trzymak, nie wiem, jak to nazwać, headstrap to się mówi po angielsku, czyli te takie mocowanie na głowę do gogli takie plastikowe, z poduszkami, tutaj z takim skórzanym, tutaj skórką miękką, która trzyma się na naszej głowie. No są 3-4 razy wygodniejsze niż tamta gumka od majtek przysłowiowa. Gra się w tym bardzo wygodnie, możemy grać spokojnie 2 godziny bez jakiegoś dyskomfortu, że nas głowa boli, bo w tamtym mocowaniu po godzince już na przykład mnie głowa bolała. Do tego tutaj z tyłu mamy takie mocowanie, pokażę Wam, na baterię taką, ona działa bezprzewodowo, podłącza się tutaj na magnes, taką indukcją i ona nam podczas gry ładuje gogle, więc jak gramy i one nam się już rozładowują, to ta bateria doładowuje nam te gogle, co jest też świetne, no bo te gogle Meta Quest 3 podczas gier, a zwłaszcza jak gramy w trybie pass-through, czyli tym rzeczywistości mieszanej, no to bateria nam bardzo szybko ucieka. Taka gra w tego ping-ponga w tym trybie pass-through to takie półtorej godziny grania. Jeśli gramy w gry w całkowitym VR, wtedy kamery nie muszą pracować, można dojść do 2 godzin, ale generalnie trzeba mieć z tyłu głowy, że ta bateria nam się szybko dosyć rozładowuje. A z tym możemy prawie podwoić rozgrywkę, bo do 3,5 do 4 godzin możemy z tą dodatkową baterią wytrzymać. Do tego ona trochę waży, nie jest jakaś ciężka na oko z 200 gram. Jak ją tutaj zamontujemy do tyłu, to ten headset automatycznie, bo zobaczcie, on z przodu jest ciężki, więc idzie nam w dół, więc cały ciężar nam się opiera tak jakby tutaj na policzkach, na tych kościach tutaj policzkowych, no i z tyłu głowy. Jak dociśniemy tą baterią tył, no to on wtedy się równoważy i też wspierają nam tutaj te takie czułka, które nam się na głowie utrzymują i wtedy ten ciężar się rozkłada po całej głowie i nie czujemy takiego nieprzyjemnego dyskomfortu. Pozwala nam to na dłuższą grę i ze względu na baterię, i ze względu na komfort. A w Apple Vision Pro dostajemy tylko jeden ten zwykły headstrap i do tego taki drugi, który wygląda też jak gumka od majtek. Nie miałem gogli Apple Vision Pro na głowie, ale są podobno ciężkie i bardzo niewygodne po dłuższym okresie używania. Podsumowując, tych gogli od Apple'a chyba nie polecałbym nikomu, zwłaszcza u nas tutaj w Polsce, zresztą za granicą też, nawet myślę, że ludzie w Stanach 3,5 tysiąca dolarów to dla nich jest ogromna cena, zwłaszcza za gogle, które myślę, że dużo ludzi, którzy je kupiło, nie używa ich na co dzień, tylko używa je tak jak ja tych, od czasu do czasu, także bez sensu kompletnie według mnie. Jeśli chcecie kupić swoje pierwsze gogle do VR-u, spróbować w ogóle tą technologię, to polecam to Meta Quest 3, albo teraz wyszło Meta Quest 3S za jeszcze niższą cenę, tam chyba można dostać nówkę na promocji gdzieś za 1200 zł. To już w ogóle jest taka cena, myślę, że dla każdego do przeżycia chyba taniej nawet niż Xbox Series S, czyli najtańsza konsola obecnie na rynku.
No, myślę, że za takie pieniądze to zdecydowanie warto nawet sobie przetestować, pograć. Jeśli Wam się nie spodoba, nie wiem, nie zainteresują Was te gry na tym sklepie Meta, możecie wtedy spróbować tego Half-Life'a albo inne gry z PC VR, a jeśli to Was nie przekona, bo na przykład, nie wiem, macie ten problem, tą chorobę VR-ową, którą się Wam kręci w głowie i robi się niedobrze od grania, no to spokojnie można ich wystawić na sprzedaż i tracąc tam niewielkie pieniądze, można odzyskać, na przykład odzyskać pieniądze, a do tego jeśli zamówicie z oficjalnego sklepu MetaStore, to macie chyba tydzień albo 2 tygodnie, napiszę tu pod spodem, bo nie jestem pewny, nie chcę nikogo wprowadzać w błąd. Możecie je spróbować, jeśli Wam się nie spodobają, to możecie je bezpłatnie zwrócić. Według mnie w takim układzie zdecydowanie warto. I jeszcze raz dla pewności mówię, odradzam Apple Vision Pro. Aż dziwnie mi się to mówi jako taki, można powiedzieć, trochę fanboy sprzętów Apple. <laughs> Także pozdrawiam, Michał, Retrofuturyzm. Do zobaczenia za tydzień, bo nowe materiały jak co niedzielę o 17:00.